Kontynuujemy naszą przygodę z naszym Fisharium i tak jak powiedziałem, uzbieraliśmy te 15 koła, które nam odblokują Coral Cove i zobaczymy, co tam w wodzie piszczy. Ile ogólnie za wejściówkę? 1500, więc jakieś tam jeszcze minimalne upgrade'y możemy zrobić, żeby oczywiście więcej rybek wyciągać i oczywiście mieć te szybsze progresy. No ale tak czy siak musimy się skupić na tym, aby uzbierać ten milion na nasze Dreamlandy. Uuu, zaczyna padać. Dzięki Bogu, że wziąłem sobie nasz charm na deszcz rybny, charm, deszczowo-rybny, charm, coś w tym stylu. Pytasz mnie, po co to? Oczywiście, że to nam przyniesie więcej ryb. Dziadek powiedział, że w trakcie deszczowych dni ryby mogą wyczuć ten charm nawet z daleka. Rainfish Charm, ok, czyli będziemy teraz mieli nasz Rainfish Charm. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zdobyć. Uuu! Uuu, trzy ryby naraz już pierwszy raz. Butterfly Fish, Flondra i Star... No to musi być flondra, to musi być flondra, to musi być pierwsza ryba, którą muszę znaleźć, prawda? Flounder to nie może być coś innego niż flondra, to musi być flondra, to musi być flondra. Motylek, flondra i Starfish, Patryk. Siema, Patryk. Piękne zarobki, piękne, ale to oczywiście zobaczymy, czy nam się uda zrobić dwukrotnie w takim podejściu. Uuu, czyli miałem dużego, ale to dużego farta. I teraz coś zauważyłem, jeżeli dobrze mi się wydaje. Patryk zabiera nam dwa sloty, jeżeli chodzi o łowienie. Zobaczmy to jeszcze raz. Rzucamy. Spróbujmy złapać Starfisha. To jest... A, nawet te ryby dają po dwa. Czyli nawet te rybki, teraz zaczyna się robić coś takiego, że mnożnik jest. Nie wiem, czy wcześniej tak było. Ja nie zauważyłem przynajmniej, ale te już tak robią, więc to może być lekki problem z naszym zdobywaniem tych wszystkich pieniędzy. Co? Czemu to wygląda, jakby ta ryba się... Z Patrykiem? Przepraszam. Po co się na tym Przepraszam. Nie było tematu. Przepraszam. Ile teraz potrzebujemy? 225 koła na następny level, czyli jeszcze ten level będę mógł odblokować, zanim robię Dreamlandy. Tak logicznie myśląc. Można oszukiwać. Jeżeli mamy limit 13, to i tak złapie nam dodatkową rybę. Czyli to nie będzie tak, że na przykład ją ominie, bo nie może jej złapać. Więc teraz będę odczuwał możliwości dopiero co dwa upgrade'y, jeżeli chodzi o ilość ryb, które mogę zabrać. Na każdej parzystej dopiero będziemy odczuwać, znaczy na każdej nieparzystej będziemy odczuwać +1, a na parzystej nie będziemy odczuwać nic. Ponieważ, jak widzimy, przy 14 dalej będą złapać tyle samo ryb, co mogę na 13. Więc dopiero teraz przy 15 będzie kolejny upgrade, a przynajmniej na tym levelu aktualnym, tak? Patryki pozbieramy, same Patryki. Dawajcie. Tak będziemy już. Może dobrze złapał, by tak już żadnego Patryka nie złapał. Okej, 220 za Patryki jest.
I przy tym podejściu wbijemy sobie jeszcze tego level. Więc jest szansa, że jakbym wyszedł, to miałbym około 100 koła na naszym koncie. Czy to troszeczkę... Uuu, dwa butterfly'e, beautiful. Okej, nic więcej nie zapię, bierzemy sobie te flonderki. Teraz jeżeli wyjdę teraz, będę miał 100 tysięcy? Czy przesadzam? 56. No dobra, to nie jest tak źle, bo ja mogę sobie zrobić teraz dwa razy marketing, co spowoduje, że teraz jak wyjdziemy po jakichś 3-4 próbach, to powinno być 100 koła. Tym bardziej, że oczywiście zwiększymy sobie poziom. Dream Pearl! Omijaj, omijaj! Żeby tą Dream Pearlę złapać. Znakomicie. Dość płytko są te Dream Perły. Tylko że ja nie zauważyłem jeszcze w tym podejściu, znaczy w tej grze, no tego tutaj nie ma. Jak graliśmy w Dixarium i zaczynałem level, znaczy potem się przestałem nad tym skupiać oczywiście, bo napisane na przykład, że miałem dwa albo trzy kwadraciki do wydobycia, tak? Tutaj muszę na ślepo lecieć, czy będzie ta perła, czy nie. Więc jest opcja, że na przykład jestem w levelu, który tą perłę ma, tylko że jest głębiej, nawet o tym nie wiem. Ewentualnie, że zawsze jest płytko ta perła. Bo taka opcja istnieje. To było tak, że zawsze możesz zobaczyć, że miałeś, tylko że jeżeli poleciałeś głęboko, to myślą ciężko, żeby wyciągnąć potem swoją wędkę bez złapania innych ryb. Ma to jakiś sens dla mnie. Dobra, tyk. Chciałbym teraz się w ogóle wrócić do drugiego levelu, żeby zobaczyć, czy tam wszystkie ryby mam zdobyte, bo ja nawet nie wiem. Wydaje mi się, że taka opcja jest, że tam mogą wszystkie jeszcze ryb nie mieć. Prawie 100 koła. Okej, to nie mamy dalej wszystkich ryb, więc spróbujmy to złapać. Ja muszę też na jednej statystyce skupić, ponieważ ani razu jeszcze nie przeczytałem, a wydaje mi się, że może być kluczowa. Shiny Dory złapałem. Myślałem, że to jest właśnie ta trzecia, tfu, czwarta ryba, ale to jest Shiny Dory. No Blue Tank już nie jest blue, jak co, więc to jest też taka zmiana, ale chcę jeszcze raz wejść. Minimum depth. A, czyli potrzebujemy jakąś minimum, żeby w ogóle wyłowić ryby. Czyli jeżeli rzucę na mniej niż dwa. Okej, dobra, bo ja myślałem, że troszeczkę, że to jest napisane na przykład maximum depth, że jeżeli rzucimy na tą głębokość, to już mamy jakby zagwarantowane, że mamy szansę na tą najdroższą rybę w tym rejonie. Tak nie jest, ale to też spoko. 163 koła. Nie odblokuje nam to levelu, jednakże możemy sobie zwiększyć naszą głębokość, na którą mogę rzucić naszą wędkę i ilość ryb, które możemy zdobyć. I zrobiłem dwa upgrade'y specjalnie, żeby było to odczuwalne, że właśnie ta liczba nieparzysta. Wrócimy teraz do tego levelu i spróbujemy zrobić tą czwartą rybę. Nie wiem czemu, znaczy może inaczej, nie wiem, czy to jest potrzebne, żeby robić te wszelkie maksymalne ryby, ale ja lubię je wszystkie wypełniać, żeby mieć taką w głowie po prostu świadomość, że o, wypełniłem wszystkie ryby z tego levelu i czuję się po prostu wtedy lepiej. Więc zobaczymy teraz tutaj, czy nam się uda zrobić na rafie koralowej. Nie wydaje mi się, ale ta czwarta powinna być złapana. Piąta może nie, ale czwarta. Czwarta jest minimalnie. Znaczy minimalnie nam zabrakło. No to jest po prostu pech, ale też informacja dla mnie, że jestem w stanie to zdobyć. Jeżeli odrobinkę więcej szczęścia mi się zrobi, czyli zrobię po pierwsze maksymalny throw, to i minimalnie nam jeszcze tego zabrakło i się zrespią w odpowiednim miejscu, to powinienem móc to złapać. Chyba. W każdym razie ja muszę zrobić szybką przerwę, bo mi nos zatkało. Dobra, wracamy. Policzymy nasze tej rybki, nasze level na rafie koralowej oczywiście się wbija. Jest! W sumie to jest Coral Cove, to nawet nie jest rafa kolorowa. Rafa koralowa. To jest jaskinia koralowa. A ja sobie obzdurałem. No nie da się do tej ryby jeszcze dolecieć, więc teraz może po tych pieniążkach. Ja w sumie mogłem zatrzymać to i włączyć gierkę, żeby nam ładowało hajs. To jest taki mały cheat powinienem zrobić, ale teraz mogę wyjść. 175 koła. Głębokość podwójną potrzebujemy. I teraz wydaje mi się, że już nie ma szans, żeby nam uciec. Że jak teraz zarzucę naszą wędeczkę, to to jest... Oczywiście tak. Jeszcze silverfishe chyba nam się... Rzuciłem silverfish tą robale w łazience chyba. Dokładnie. Barramundi oraz spotted bass. Ok, czyli kolejny bass. Czym są basy? Google. Bass fish. Tłumacz. Ryba basowa, dzięki. Jaka ryba to bass? Okoń. Okej. To są okonie, po prostu. Hasło okoń. Pozdrawiam, właśnie się dowiedziałem. Potrzebowałem tej informacji i ją otrzymałem. Rzucamy nas na maksa znowu. Minimalnie, minimalnie. No ale te rybki tak czy siak się łapią. Potrzebuję zrobić dwa upgrade'y naszej maksymalnej ilości rybek. Okej, dwa levele nam wbiły, więc to jest bardzo ważna informacja. Plus 16. Znowu nam tutaj skoczyły money cost. A zrobimy jeszcze raz tutaj. Dwa rzuty jeszcze tutaj zrobimy. Bo jeżeli zrobię teraz maksymalne te oczywiście zdobycia rybek. <gasps> Widzieliście tam? Nie! Shiny! Shiny butterfly był! Za dużo rybek złapałem. Aż pies chyba się podniósł na łóżku. Nie, mój shiny rybcio.
Przeżyłem takie gierki. Uwielbiam to. Uwielbiam właśnie, jak się wczuję, tak naturalnie się wczuję w giereczkę, a nie, że muszę jakoś pod content coś, chociaż ja i tak nigdy nie robiłem wymuszania pod content, ale że jak się wczuję w to i tak odczuwam ten ból, jak coś popełnię, jakiś błąd. Okej, możemy kupić sobie nasz teraz Open Waters. Więc to robimy. Ile jest za wejściówkę? 20 koła. Uuu. No ale zobaczymy. Jest to jednak Dream Perła jak do zdobycia. Jesteśmy na otwartych wodach teraz. Woohoo! A to są naprawdę duże ryby w tym obszarze. Nie mogę się doczekać na to, aż je złapiemy, więc lecimy. Dobra, to lecimy! O, ale dużo trzeba było. O kurczę, poczekajcie, bo tam ja widziałem perłę, ja chcę raz ją złapać. Okej. I te rybki tutaj bierzemy, bo wydaje mi się, że tylko złapałem trzy typy ryb, więc to nam oczywiście nam pieniądze wbiłem. Co mamy? Queen Snapper, Spiny Dogfish i Bluefish. No to w końcu jakaś ryba, którą bym był w stanie określić jako z wyglądu, bo widzę, że jest niebieska i jest rybą, to jest Bluefish. Plus zarobiliśmy nasz pierwszy milion ogólnie. Achievement mi taki na Steamie wyskoczył, że mamy osiągnięty pierwszy milion ogólny, więc możemy się już, jesteśmy już milionerami z samego łowienia ryb. Niesamowite wrażenie. Która ryba w ogóle jest najlepsza, muszę się dowiedzieć, bo ja nie wiem jakby na których się powinienem skupić na razie, przez to, że zdobyłem te wszystkie naraz. Ona daje nam 26 za drugi level, pamiętaj, to musimy mieć na uwadze. Czy ten Queen Snapper może być tą lepszą rybą? Pamiętajmy, 26 mamy za szarą, a zobaczymy, ile będzie na czerwoną, ale wydaje mi się, że czerwona jest ta gorsza. Bo było ich o wiele więcej teraz. No teraz bierz ten drugi level. A, no tak się jeszcze pomnożyło teraz, więc... Ale jest drugi level, drugi level, okej, mamy już teraz pewność. 78 do 66. Więc to jest bardzo ważna informacja. Jeszcze raz tutaj pójdziemy. Zarzucimy naszą wędeczkę. Mam wrażenie też, że ogólnie to w porównaniu z Dixarium, czy z Dixeum szybciej progresuje. Jakby więcej tu jest w zależności od naszego skilla, wyczucia tego, jak rzucić naszą wędkę i tak dalej. Więc jakby na to większy wpływ niż samo RNG i często szybciej wszystko leci. Ogólnie następny level jest za ile? Za 1 350 000. Więc na pewno już robimy wcześniej wtedy z tego, użyjemy na to Dream Perłę. Tylko teraz czy mamy zrobione wszystkie rybki w poprzednich levelach? Mamy. Tu jest jeszcze jedna ryba, więc możemy zrobić teraz sobie tak, nasz marketing dwukrotnie, max def nasz i zrobimy podwójny upgrade, jeżeli chodzi o ilość ryb zrobiliśmy. Więc teraz jak tutaj wejdziemy i wyłowimy, raczej rzucimy naszą wędeczkę, to może nam się uda nawet zdobyć tą ostatnią rybę. Małe szansa, bo małe, ale no nie udało się. Szkoda, że shiny nam się nie trafiło. Zastanawiam się, czy ogólnie każda ryba może być shiny, czy na przykład na danym levelu tylko ta specyficzna ryba może być shiny. Że na przykład ja próbuję znaleźć jakąś shiny, która w ogóle na przykład nie istnieje.
Czy ja widziałem tutaj shiny i ją przeoczy przez to? Nie, nie widziałem, okej, uff. I też jest na przykład zależne od tego, że na przykład od jakiegoś upgrade dopiero może być shiny. I czy shiny daje coś więcej niż wygląd? Bo może ona na przykład serio podbija jakąś cenę jeszcze bardziej, że wtedy jeżeli byśmy mieli X rybę na przykład na piątym levelu, ale trafiliby... O, <gasps> była shiny! No nie mogę! Czy na przykład jeżeli by ona teraz się trafiła jako shiny i nie podbijaby tego levelu, czy na przykład byłoby 400. Przez to, że jest shiny, bo to, że ja w naszym fisharium mogę sobie zmieniać te poziomy, jestem świadom, ale nie przeskakiwała już tutaj ta liczba. Czy ja znowu widziałem shiny? Poczekajcie, ja zaryzykuję, że widziałem shiny. Nie, nie widziałem. Nie widziałem, nie widziałem. Pomyślała się po prostu ta czerwona z niebieską i troszeczkę mnie zbejtowała. No ale dwa levele nam tutaj skoczyły tak czy siak, więc nie ma z tego, nie jest w tym aż tak jakiś wielki problem, że odpuściłem te lepsze ryby na samym dole. Dobra, łap te, łap te, łap te, łap te, które są droższe, dobrze. Pewnie jeżeli bym wrócił do pierwszych leveli i bym teraz rzucał wędkę na max, to bym mógł zobaczyć sobie i potwierdzić tę naszą taktykę z innymi shiny. Ale to aż tak mi na tym nie zależy. To zdobycie wszystkich shiny to jest już w ogóle jakaś tam abstrakcja, jeżeli chodzi o możliwości bonusowe. 1000 już mamy za tą rybę, okej, 17. To jest idealnie, żeby wbiło level. Więc mamy teraz 17 rybek. I <gasps> jeszcze, ja pierdzielę, dwie shiny były, czyli mam ogólne potwierdzenie, dobra, wszystkie ryby mogą być shiny. Mógłbym trafić i Bluefisha, i Spiny Dogfisha jako shiny. Masakra. Masakra, no mówię na tym przykładzie, tak? Jeżeli zmieniam, on tylko się wygląd zmienia, nic innego tutaj nie wskakuje, więc nie wiem, czy to coś daje. Zaraz będzie milion, więc będę mógł wtedy się przespać. Ale to zrobimy jeszcze jedną. Chociaż czy nam się opłaca łowić? Nie opłaca nam się już łowić, bo jeżeli pójdę wyłowić, to nam się zresetuje wszystko, tak czy siak. Mamy 3 perły. Będzie to bardzo mała ilość upgrade'ów, która będzie nam mogła wejść, ale idziemy. Dreamland. Resetujemy. Increase Customer oczywiście na start. Co my tu mamy? Increase Base Customer, Increase Dream Pearl Appearance Chance. Okej, ale ja nie chcę. Poczekajcie, bo ja teraz zrobiłem błąd. Ruszyłem joystickiem. Okej, jak się zaraz ogarniemy. Musiałem poprzesuwać. Increase Base Max Fishing. To robimy to. All fish starting level na 3. Nie, to zrobimy. No i już, nie mam więcej nic do zrobienia. Tak, chcę wyjść z Dreamlandu, ale chciałbym teraz wejść do menu. Nie, nie chcę wyjść z gry. Nie chcę.
No tak, ta rozmowa jest bardzo... Tak, wiem, jesteśmy znowu z nami i tak dalej. A, cancel. Czyli backspace jest cancel, może... Menu? Uff, wróciliśmy do myszki, zdecydowanie jest lepiej, tak. Czyli jak teraz wygląda nasza sytuacja? Mamy 5 dolców. Możemy zrobić sobie najlepszy marketing po prostu, żeby wejść znowu tutaj i oczywiście wszystko na nowo łowić. Więc zobaczmy, jak wygląda na początku nasz pierwszy rzut. No niezadowalająco, więc jedyne, co mogę wam powiedzieć teraz, żeby to odpowiedni moment, aby zakończyć drugi odcinek. Robiliśmy reset, mamy nasze możliwości. Shiny ryby zostają, ok, to jest wielki plus. I teraz naszym jedynym głównym projektem, jaki będziemy mieli, to oczywiście zdobywanie Dream Pearl, resetowanie, Dream Perły, resetowanie i tak dalej, żeby to nam wszystko szybko, szybko, szybko wszystko szło. No ale to zajmie nam dość sporo czasu, więc jeżeli chodzi o ten odcinek, to bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zrobiliśmy już nasz pierwszy reset, więc jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby dążyć do naszego finałowego etapu. Nie wiem, ile tu jest leveli, nie mam zielonego pojęcia. Gierka w momencie, kiedy ja ją nagrywam, nawet jeszcze nawet nie weszła do waszego grona, ponieważ mamy dzisiaj no, o wiele wcześniejszy dzień niż ten, który jest publikacja tej gierki, więc nawet nie mogę sobie jakby porównać tego z innymi materiałami. To na tyle, ja się tym żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Łapki w górę, komentarze i subskrypcje i siemanko. Peace. Yo!